Hej, witamy Was serdecznie. Zapraszamy na drugą część rozmowy z Romualdem Kosznikiem. Mówimy o totalnej biologii organizmów żywych. Skończyliśmy, witaj, tą pierwszą część tymi prawami fauny i flory, tak?
Witam. Tak.
Jakie się rządzi de facto przyroda i organizmy żywe. Z tego, jak to chodzi, wynika zasadnicze pytanie, jak postępować, znając te prawa, że jak już ktoś trafi na jakiś etap tego, co nazywamy sobie chorobą, to jednak trzeba umieć z tego wychodzić. Pracować tak naprawdę z samym sobą, z własnym umysłem, tak?
To znaczy, najważniejszą rzeczą, jeżeli na pierwsze spotkanie trafiają do nas osoby chore, to jest uświadomienie, w którym etapie naszej choroby jestem.
Mózgiem.
To, co mówiliśmy wcześniej, czy w fazie aktywnej, czy w fazie zdrowienia. Jeżeli chory sobie uświadomi, gdzie jest, to wtedy naszym zadaniem jest jemu przedstawić sposób rozwiązania jego konfliktu, czy wyjścia na prostą.
W jaki sposób uświadamiać ludzi, w którym miejscu są? Jak ty to diagnozujesz?
No, cała rzecz
Jak diagnozujesz?
diagnozuje. Yy, chory jak do mnie przychodzi, wcześniej wypełnia ankietę. To jest tam osiem stron, opisuje wszystko dokładnie, tak? Z datą urodzenia, z której też sam sobie już z numerologii mniej więcej wiem, co to jest za osoba, tak?
Czyli tutaj też jest istotne, że posiłkujesz się między innymi numerologią.
Posiłkuje się tak naprawdę całym naszym spektrum, bo jest ważna pamięć komórkowa.
Wszystkimi bagażem
Wiemy o tym, że osobnik jest kontynuacją swoich klanów, swoich rodów. Przez tysiące lat w pamięci komórkowej jest przenoszona cała informacja. Nie tylko jak mózg ma prowadzić organizm, kiedy my śpimy, co on ma tam robić, naprawiać, oczyszczać, wzmacniać i tak dalej, ale historia cała. Ta biedna mała komóreczka wie wszystko. Dlatego jeżeli...
zgodnie z zasadami fraktalności.
Oczywiście, oczywiście.
Mikrokosmos, makrokosmos.
Jeżeli następuje połączenie plemnika z jajeczkiem, tam jest wszystko. W tej biednej, małej komórce jest cała informacja i ona przechodzi. I najdziwniejsze jest to, że jak się uświadomi, że nie jesteś sam człowieku na ziemi. Ty kontynuujesz jakąś historię, a najczęściej historię swojej rodziny. Nie jesteśmy sami rzuceni, mamusia mnie urodziła, wyrzuciła. Cała ta historia jest niezbędna. Dlatego pierwszą rzeczą, którą zawsze robimy, kiedy pacjenci przychodzą, nasi klienci, to jest co? Uświadomienie, jakie mają korzenie. Co spowodowało, że ta osoba jest dzisiaj taka, a nie inna. Prosty przykład z genealogii, która jest bardzo ważnym elementem, ta psychogenealogia, jak gdyby kontynuacją tej historii komórki, jest to, że Wrócę do takiego fajnego, bo mówię, przykłady są zawsze naj, najlepsze.
Tak. Tak.
Przychodzi do mnie mm, kobieta młoda, niecałe czterdzieści lat i mówi: panie Romku, ja nie chcę mieć dzieci. Presja rodziny jest na mnie taka, że ja muszę urodzić, a mnie to nie pasuje. Mam partnera, któremu też nie pasuje. Czy to jest dobre, czy to jest złe? Ja mówię, no to popatrzmy w historię pani rodziny. Przeanalizowaliśmy rodzinę mamusi, rodzinę tatusia. Całe szczęście miała historię dziadków, jednych, drugich, babć. I co się okazało? Jej linia, my to nazywamy tam numery jeden, dwa, trzy, jej linia nie miała zgody na dzieci. Okazało się, że w jej linii było zawsze albo poronienia, albo nawet i aborcje, które potem poskutkowały, nie chcecie dzieci, no to nie będzie. I w tej linii nie ma dzieci. I ona podświadomie, nie wiedząc dlaczego, nie chciała dzieci. A kocha dzieci, mówię, jak przyjdą siostrzeńcy, bratanice i tak dalej, to jej ściska dzieci, lgną do niej, ale ona nie ma instynktu typowo macierzyńskiego. I radosna, szczęśliwa wyszła ode mnie, bo co? Stwierdziła, że ona kontynuuje tą linię i ona nie musi mieć dzieci.
Pogodziła się z pewną taką, przepraszam za słowo, wyrocznią, bo to jednak troszkę tak tym pachnie.
Tak.
A gdyby chciała jednak, no, gdzie ta kreacja?
No to jeżeli bardzo by chciała, ma prawo zmienić. Każdy z nas ma...
Czyli świadomość mogłaby dokonać poważnej korekty e, takiej pamięci, że tak powiem, rodowej, ale ponieważ mhm.
Tak.
świadomość ma to do siebie, że ona w zasadzie wszystko może. To jest czasami kwestia pokonania pewnych determinantów, które są i nawet i one są do przestawienia, ale to jest kwestia jakiejś takiej woli, kreatywności, to się wszystko może zdarzyć, tak?
Tak.
Ale żeby nie mieć konfliktu, w tym momencie uświadomiłem mhm. sobie, to się bierze stąd i jestem spokojny.
Tak. Tak. Bo uświadomienie sobie, skąd ja jestem, z jakiej rodziny, co ta rodzina mi dała na poczęcie, co mamusia mnie zakodowała przez dziewięć miesięcy ciąży, co jest dla niektórych wręcz szokiem, gdy się dowiadują, że historia mamy przez dziewięć miesięcy ze mną w brzuchu to jest mój pierwszy kod na życie.
Mhm, mhm.
Jeżeli mama przeżywała spokojnie ciążę, dziecko jest radosne. Jeżeli mama się stresowała z powodu, na przykład była panienką, wzięli ślub po, yy, po porodzie, tak? No bo nie chciała z brzuchem iść do ołtarza, to jak urodzisz, pójdziemy, będę ładna, zgrabna, tak? Co się okazuje? A czy nie odmówi, czy nie ucieknie? Jej stres o związek przełożył się na dziecko. Dziecko też się bało razem z mamą. Wszystkie traumatyczne mamy przeżycia w ciąży dziecko przyjmuje jako swoje.
I tutaj jest jedna ważna rzecz, którą przychodzi każdemu z nas, kiedy do takiego miejsca dojdzie, Uświadomić sobie, że nie jesteśmy jakby jedynym odpowiedzialnym od początku do końca za ten stan rzeczy sprawcą tego stanu rzeczy. To jakby rozkłada tą odpowiedzialność szerzej, pokazuje proces, swoistą karmę też, z którą sobie też można radzić i to na pewno uwalnia od tego lęku, że to wszystko przeze mnie.
Mhm. Oczywiście.
A to jest bardzo istotne, żeby nie czuć się winnym, a poczucie winy to zresztą co u Hunie jest tak mocno wyłożone i oni wiedzieli wtedy dokładnie, cóż to za spustoszenie to poczucie winy robi.
Tak.
Tu w konsekwencji działasz, działacie mhm. dokładnie w tym samym kierunku. Dotykujecie pewnej dekompozycji tej, tego poczucia, poczucia winy w konsekwencji.
Wręcz odwrotnie, ja zawsze mówię na pierwszym spotkaniu, mówię, ma pani lodówkę?
Nie? No.
No mam. Czy pan? No mam. To ja proszę dzisiaj napisać na tej lodówce jedno zdanie. Ja nie jestem nikomu nic winna. I wbić to sobie do głowy. Ja kontynuuję mój ród mamusi i tatusia razem lub oddzielnie, bo w tej psychogenealogii dochodzimy też, czasami to trwa kilka spotkań, ale dochodzimy, którą linią ja maszeruję, czy linią mamusi, czy linią tatusia. Kogo sobie bardziej wzięłam? Bo i tak zawsze wychodzi do tego, że te dusze i tak się wcześniej umówiły na tą praktykę życia, co tak.
Tak. Na to doświadczenie.
Dlatego też zawsze tłumaczę, nie stało się nic złego, ale też nic dobrego. My po prostu doświadczamy tego, cośmy sobie sami zaplanowali.
Ale jest jeszcze jedno takie stojące troszkę jakby w kontrapunkcie doświadczenie, narracja mówiąca i cała filozofia oczywiście temu towarzyszy w historii świata i, i pewnych praktyk, i religii, i prądów społecznych, ideowych, mianowicie filozofia odpowiedzialności.
Mhm.
Jesteś odpowiedzialny, bądź odpowiedzialny, odpowiadasz za swoje czyny, to ty tworzysz rzeczywistość, to ty za to odpowiadasz. Wiesz, o co mi chodzi. To jest ta druga strona medalu. To jedno z drugim nie jest sprzeczne, ale trzeba sobie umieć to jakoś tłumaczyć.
No, dlatego jest ważny ten pierwszy element naszego życia, czyli od urodzenia do samodzielności, bo my rozpatrujemy te okresy.
Mhm.
Najważniejsze, bo cykliczność jeszcze jest inna, ale ta podstawowa. Co to powoduje? Ja uczę się życia. Ja wybieram sobie takich rodziców, którzy mi do, pozwolą doświadczyć takich, a nie innych rzeczy w czasie tego pierwszego okresu. Nauczą mnie pokory, nauczą mnie porządku, nauczą mnie rygoru, nauczą, zapoznają mnie z prawami obowiązującymi na ziemi, prawami typowo zachowania ludzkimi, gdzie jest policja, co jest sądy, co jest tutaj zachowanie, dzień dobry, do widzenia, bądź grzeczna, bądź miła i tak dalej, i tak dalej. Czyli nauka życia.
I tak jak mnie ci rodzice nauczą, zakodują, tak pójdę w dorosłe życie. I tak naprawdę dopiero jako dorosła osoba włącza się temat tak zwanej wolnej woli, który ja zawsze mówię z przymrużeniem oka. No i tak mówię, niech się pani czy panu wydaje, że ma pan wolną wolę. I to zostawiam zawsze bez dyskusji dalszej.
Tutaj jeszcze, żeby Romualdzie troszkę zamieszać, ale nie chcę tego wątku zbyt bardzo rozwijać, bo w tych naszych naukach e, e, też o kosmos zahaczających i różne wiedzę, kronika Akaszy, tam inne cywilizacje, ciągle się do tego też wraca, że Ziemia to takie miejsce, gdzie w ogóle udzielono nam więcej przestrzeni w tym, co nazywamy wolną wolę.
Tak, tak. Mhm. Tak.
I że gdzie indziej, gdzie istnieje życie inteligentne, wcale tak dużych ramek na tą wolną wolę nie ma. A tu akurat ona jest.
Nie, nie.
Ja tak to mówię na zasadzie hipotetycznej, bo tutaj też nie o to chodzi, by sobie coś udowodniać, ale że jest to, jest to temat z tą wolną wolą, duża sprawa.
Tak.
Ale tutaj też, jak tak właśnie ten konspekt twój przeglądam, przeglądałem związany z dzisiejszą rozmową twoich tematów, to włącza się w ten cały bagaż różnych narzędzi, których używasz, używacie, kwestia kabały, kabała. Dlaczego, dlaczego kabała związana z konkretną nacją, z konkretną kulturą religijną i wiedzą też, tutaj też jest inkorporowana?
No bo to ma i tak wpływ na nasze życie.
Mhm, mhm,
Mało tego, dostajemy pełną informację, kim my tak naprawdę jesteśmy.
mhm.
To samo numerologia, to samo jak mówimy, yy, chodzę, tarot, to wszystko coś mówi. My mamy się nauczyć przyjmować tą wiedzę na takim poziomie, na jakim jesteśmy w stanie ją wchłonąć. Nie robić tragedii czegoś, czego nie wiem. Idź do tych, co wiedzą, wytłumaczą ci, podpowiedzą. Ja zawsze mówię, bądź żądny wiedzy, szukaj. Jeżeli nie możesz znaleźć odpowiedzi, są ludzie, którzy znają.
Czy to jest tak ciekawie skonstruowane, jeśli chodzi o nasze życie, że mamy do czynienia zawsze z tą obszarem z urzędu wiesz i nie wiesz. I to transformowanie swojej świadomości z nie wiem w wiem jest ciągłym procesem.
Mhm.
Te sztuki, kiedyś nauki tajemne właśnie, dzisiaj na szczęście można z nich czerpać bez większych ograniczeń, można, nie musisz płynąć na stosie za to, że zgłębiasz astrologię, prawda, czy numerologię, czy jakieś sztuki, prawda, prekognicyjne, przewidywania przyszłości, albo analizowania właśnie jakichś ukrytych struktur informacyjnych, które są w całej linii rodowej nawet, tak, na planecie.
Mm. Tak. Mhm. Mhm.
I to jest to, co, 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 to, co bardziej świadomy człowiek prędzej dojdzie do tego, co mu jest, niż ten mniej świadomy, bo wiedza tu jest, rozumiem, kluczem.
Tak. Do tego wiedza podstawowa, jak zawsze mówię, która zamyka się w jednym zdaniu.
Tak.
Że my tak naprawdę pojawiamy się na tej ziemi, żeby się jednej rzeczy nauczyć. Bezwarunkowo kochać.
Jezus się kłania z tą filozofią, ale przed nim też mogli być, tylko o nich nie wiemy.
Nie tylko. Tak, wielu awatarów było na tej ziemi, wielu, i wszyscy różnym językiem mówili to samo.
Tak, o tych, tak.
De facto całe przesłanie z wszystkich mądrych ksiąg, Pismo Święte, Koran i tak dalej, wszyscy, jak czytamy tak naprawdę, to tam nie ma przykazań. Tam jest jeden nakaz. Kochaj. Jeżeli ja będę w tym się poruszać, w tej bezwarunkowej miłości, nie miłości coś za coś, kocham Ciebie za to, że jesteś moim tatą, ale nie za to, że jesteś człowiekiem. Kocham Ciebie za to, bo jesteś moim mężem i dajesz mi na pierwszego wypłatę i tak dalej, i tak dalej. To co, jeżeli będziemy kochać wszystkich bezwarunkową miłością, akceptując cały ten świat, to nie będziemy mieć problemów z życiem.
Czy ta bezinteresowna miłość to jest jakiś taki wyższy poziom świadomości, dojrzałości, bo my jesteśmy nauczeni na razie do tej miłości generalnie w, w obrębie własnej rodziny, partnerzy, dzieci i tak dalej. Natomiast miłość wobec jakiejś większej populacji jest coraz trudniejsza i coraz mniej ludzi jest jakby w tej piramidzie społecznej w cudzysłowie, którzy gotowi są, zdolni do kochania wszystkich porówno, a nie tylko swojego mamę, tatę czy żonę, męża, tak?
Mhm. Mhm. Tak.
Jest coś w tym, w dojrzewaniu, że miłość ma wiele postaci i dojrzalsza forma polega na tym, że naprawdę kochasz już też innych, nie mniej niż siebie samego i najbliższych.
Mhm. Bardzo ładnie to mm, opisał i, i powiedział Colin Tipping, którego jestem jednym z pierwszych trenerów w Polsce radykalnego wybaczania.
Mhm.
Powiedział prostą rzecz, że tak naprawdę wszystkie nasze dysfunkcje życiowe wynikają, że nie wierzymy my w to, że kochamy. To jest też znamienne. Przy y, osobach, które przychodzą bardzo poturbowane przez życiorys, czy przez zdarzenia życiowe, krzywdy emocjonalne, miłosne i tak dalej, i tak dalej. Jak siadamy do pracy nad radykalnym wybaczaniem, to oni nie mają problem z uwierzeniem, że naprawdę czystą miłością, tylko uruchomienie czystej miłości potrafi uzdrowić całą naszą sytuację. Mało tego, my uzdrawiamy co najmniej cztery pięć pokoleń do tyłu, bo ta energia wraca. Najczęściej bywa, że nasze rody i taty i mamy dogadały się tam na poziomie, nazwijmy to duchowym, nie rozszerzając tego tematu, do tego, że ktoś ma uzdrowić tę rodzinę. Pojawia się w klanie osoba, która swoją miłością ma uzdrowić te klany, które są niereformowalne, gdzie ludzie przychodząc po kolejnych etapach na ziemię, no po prostu nie uczyli się tej prawdziwej miłości.
To stąd często w rodzinach zaprogramowanych na władzę i kontrolę i bogactwo Pojawiają się dzieci, które kompletnie są kontestacyjne i ktoś o głębokich przekonaniach, że tak jest świat ułożony, tak są zasady wychowania, nagle spotyka się z sytuacją u najbliższej mu osoby, która jest całkowitym zaprzeczeniem jakby jego, jego przekonań.
Tak. Tak.
I to jest jakby lekarstwo rodu czy szerszych populacji, które w ten sposób działa. Tutaj jeszcze jest jedna taka uwaga, myślę, że no wszyscy sobie z tego zdajemy sprawę, że jest coś powszechnego, e, powodującego, że ludzie się wstydzą mówić, że kochają.
Tak.
Czasami gdzieś tam nawet o tym wiedzą, ale przyznanie się, że kogoś kochasz, okazywanie uczuć, miłości jest czymś kulturowo wstydliwym. I ja to obserwuję, nawet i sam na sobie wiem, jak to jest.
Ale pierwszą oznaką czystej miłości jest akceptacja tej drugiej osoby taką, jaka ona jest. My nie osądzamy, my popełniamy podstawowy błąd. Co my na radykalnym wybaczaniu, szczególnie też przy totalnej na naszych sesjach, gdzie uświadamiam. Nie oceniaj drugiej osoby. Ona z jakiegoś powodu taka jest i taka ma być. Zaakceptuj tych ludzi tacy, jacy są i pokochaj ich takich, jacy oni są. I w tym momencie, i to się nazywa bezwarunkowa miłość. Ja zawsze tłumaczę, że wybaczanie następuje dopiero wtedy, kiedy ja zaakceptuję to, że komuś wybaczyłam, czy wybaczyłem. Prędzej ja mogę się nawybaczać, naprzebaczać, używać wszystkich form, medytować, cuda robić, ale jeżeli ja nie zaakceptuję w sobie zmiany, że wybaczyłam i wysyłam tą bezwarunkową miłość, czyli bez osądzania, bez mówienia kto, co, jak jesteś. Kocham cię takim, jaki jesteś. Powoduje, że ja się uzdrawiam.
Co robić, żeby przekonać, złe słowo, ludzi, żeby ich naprowadzić na tą zdolność do wybaczenia i do wyemanowania z siebie tej czystej miłości? To są często mm, góry mm, do wspinaczki trudniejsze niż te Mount Everest, żeby pokonać swoje własne bariery, więc są jakieś narzędzia, czy to jest rozmowa, tak jak tu rozmawiamy, tłumaczysz, dochodzisz, analizujecie rodzinę, tam sprawy, to są jakieś terapie, są jakieś ćwiczenia. Oczywiście jest mnóstwo na świecie przeróżnych takich jakby szkół terapeutycznych, jakichś takich nawet gadżetowych yy, chwytów, jak na przykład dwupunkt, który teraz stał się modny, prawda?
No.
Też mający swoją jakąś bardzo też ciekawą pomysł na to, jak zagrać z własnym umysłem, mózgiem, umysłem, tak? A w twoim repertuarze, jak już tak do, dochodzimy, tak jakby wiesz, jak to wygląda w praktyce, już opowiadasz troszeczkę, jak ty to robisz, nie?
Mhm.
Rozmawiacie, dochodzicie.
To znaczy, ja... Bardzo mi się podoba temat dwupunktu, bo jak ja byłem na warsztacie u przysympatycznej koleżanki, żeśmy się nawet tak ezoterycznie zaprzyjaźnili, żeśmy dużo porozmawiali, ale co ciekawie, ja jej wytłumaczyłem w ten sposób: słuchaj, ja to robię dwadzieścia lat.
No. Mhm.
Jako bioterapeuta Nim przystąpię do położenia rąk, jakichkolwiek innych czynności, oczyszczania aury, cokolwiek będę robił, muszę uruchomić energię serca, bo inaczej moja robota jest nic nie warta. Czyli już uruchamiając energię serca, nie czakry serca, tylko tego, co wypływa ze mnie, czyli ta czysta, bezwarunkowa miłość i chęć pomocy tej drugiej osobie powoduje uzdrowienie. A to jest inaczej dwupunkt.
Tak, też tak uważam. Rzecz tylko polega na tym, powiedz mi jeszcze, jak ty czujesz to, wiesz, bo ktoś mówisz, wiesz, weź daj z siebie miłość. Znaczy tak, to jest doświadczenie. Ja zawsze bardzo mało słyszę, bo, bo chyba tego nie ma jak mhm. opowiedzieć. Co to znaczy, że ty dajesz komuś swoją miłość, albo też mobilizujesz kogoś, czy inspirujesz kogoś, żeby on zrobił to samo. Czujesz, o co mi chodzi? Żeby tak trochę, wiesz, etiologicznie podejść do sytuacji.
Rozumiem.
Co ty wtedy czujesz? W jaki sposób ludzie, wiesz, wzruszenie to jest taki moment, ten moment przebaczenia, gdzieś jest moment tego uwalniania. Wiesz, po różnych osobach do ciebie przychodziły, mhm. jak to się odbyło w praktyce, że doszło do takiego uwolnienia i wyemanowania tej czystej mhm. miłości. To jest jakiś przełom, to jest wydarzenie. Często.
Szczególnie na warsztatach radykalnego wybaczania, kiedy ma takie ćwiczenia grupowe, płaczą pięknie, ładnie, uwalniają te wszystkie emocje i na koniec jest wysłanie tej energii miłości.
<laughs> No. Płacz często jest, tak? Mhm. Mhm.
Na czym ona polega? Ja zawsze tłumaczę przed, a one potem wspaniale to, to, to wychodzi w praktyce. To jest nic innego, jak zaakceptowanie tej osoby, jaka ona jest. My nie osądzamy. Zapomnij o tym, że osądzasz osobę, że jest blondynka, brunetka, że facet jest łaciaty, łysy, gruby, chudy, piękny, ładny. Nie, nie ma znaczenia. To jest osobnik, którego ja akceptuję. A akceptacja i nieosądzanie równa się kocham. Bo jeżeli ja będę kochać, akceptując i nie oceniając tej osoby, wszyscy będziemy żyli zgodnie według tego, jacy jesteśmy.
Ale całe nasze doświadczenie od dzieciństwa wiąże się z ocenianiem. Ten umysł, że tak powiem, żeby działać, mhm. musi coś porównywać. W momencie, kiedy porównuje, natychmiast ocenia. I jest to pewien, ja bym powiedział, paradygmat i pewna, pewna algorytm, tak, który jakby jest obowiązujący, bo bez niego nie byłoby w ogóle funkcjonowania człowieka.
Mhm. Tak.
Z tym tylko, że mhm. ja rozumiem, że tu nie chodzi o to, że ty odetniesz tak do końca tą zdolność umysłu do porównywania, bo porównywanie, czytaj, ja wiem, ale, ale ta właśnie, dobra, dobrze tu jesteśmy.
A to nie jest osądzanie. No, no.
Właśnie ta, wydawałoby się, cienka granica między jednym a drugim wymaga wyjaśnienia, bo to są dwie strony tego samego miejsca.
Tak, tak.
Co to znaczy porównywać, a co to znaczy y, oceniać, a to z drugim jest bardzo siostra i brat jest, wiesz, zgadzamy się, tak?
Tak.
To opowiadaj.
Tak, bo też musimy porównywać do praw i przepisów obowiązujących na ziemi.
No. Wszystko, wszystko, tak, wszystko porównujemy.
My musimy to przestrzegać.
Wyższy, niższy, wiesz, tylko to, że wyższy to niedobrze, dobrze, to, że niższy też dobrze, a czasami niektórzy z tego robią, że wyższy i niższy, o jak wyższy to dobrze, jak niższy to źle.
Tak.
I tu zaczyna się ocenianie.
Tak.
Ale stwierdzenie, że to jest wyższe, to jest niższe, to jest na razie tylko porównywanie bez oceny, zgadza się.
Tak. Tak. Tak.
Ale w praktyce to jest trudna sztuka.
No bo nikt nas tego nie uczy.
Wjeżdżamy od razu w ocenę.
Ja zawsze odsyłam, yy, swego czasu miałem trochę więcej yy, momentów wolnych. Lubiłem czasami zajrzeć do Biblii, do świętego Jana odsyłam bardzo często. Podoba mi się, fajny facet to był.
Mhm.
I on bardzo często mówi. On się wypowiada tam w niektórych wersetach swoich właśnie o osądzaniu.
Mhm. Mhm.
Kochaj. Jezus uczył jednej rzeczy, kochaj. On nie osądzał nikogo za nic. Nawet yy, nierządnicę kochał. Wszystkich kochał. Rzuć pierwszy kamieniem, jeżeli uważasz, że jesteś winny. To wszystko wynika, składa się na jedno. Kochajmy ludzi tak, jakim, jacy są. I w tym momencie energia ludzi, która zaczyna się od energii jednego człowieka, energia rodziny to też jest energia, energia miasta to też energia i tak dalej, i tak dalej. Zacznijmy zasilać tę energię, a nie osłabiać. My poprzez zdenerwowania, nerwy, jakieś takie zachowania stresowe, co robimy? Obniżamy swoją energię życia. A to znowu prowadzi do dysfunkcji. I jak to się mówi, przychodzą, panie Romku, ratuj pan, nie? I
I pan, i pan Romek y, ratuje, y, pomaga ludziom. Y, pytanie jest takie zawsze pragmatyczne, mhm. szczególnie na koniec danej rozmowy. Proszę o przykłady, jak tego typu rozmowy, terapie przełożyły się na jakąś radykalną zmianę na, na poziomie dosłownie biologicznym. Ktoś był chory, przychodził, pracujecie, są efekty. Tak po prostu uczciwie, nie jako forma promocji, tylko jako informacji. Słuchaj, miałem takie przypadki. Wyglądało to tak, skończyło się tak.
dużo miałem przypadków, bo mówię, już się trochę tym zajmuję, ale takie bardzo fajne, znamienne przypadki. Bardzo modny w tej chwili jest rak y, okrężnica, szczególnie końcówki od jelita grubego, y, już tam powiedzmy wejście nawet do odbytnicy.
Jelito.
Według totalnej biologii doktora Hamera jest to konflikt daleki w czasie, nieodpuszczony, szczególnie niewybaczony.
Mhm.
Gdzieś tam dwadzieścia trzydzieści lat temu, jako młodzi ludzie poróżniliśmy się z rodzeństwem o spadek, o coś, gdzieś coś. Typowy emocjonalny konflikt trzymany, jak to się mówi, zaciśniętymi zębami i co? I mózg uruchamia program, w końcu, jeżeli nie dajesz rady, to ja ci zapukam. Czyli każda dysfunkcja w postaci guza to jest uwaga, Zrób z kimś lub z czymś porządek. I miałem taką panią, co się okazało, że co? Nie wybaczyła siostrze, że dostała więcej spadku i nie, nie podzieliła się tą różnicą, którą dostała więcej. Mimo że to była decyzja rodziców. Nie uszanowała decyzji rodziców. Pokłócona z tą dziewczyną, trafiła do mnie, przerobiliśmy całą historię rodziny, powiadaliśmy, zrozumiała, radykalne wybaczania, narzędzia żeśmy zastosowali. I co się okazało? Za trzy dni, za przeproszeniem, puściło wszystko. Zakończyło się wielkim krwotokiem. Całe szczęście, że sam się zatamował, bo co? Guz wyleciał. Bo mózg stwierdził po temacie, uzdrowiła sytuację, przeszła do fazy zdrowienia, guz był wielkości takiej dobrej morelki i wyleciał.
Tutaj jeszcze używasz pojęcia mózg, mimo że to swoisty, jak porównywać do komputera, tylko i wyłącznie jakby hardware, czyli można powiedzieć procesory, wiesz, dyski twarde, pamięć RAM, cała ta struktura biologiczno-elektryczna i magnetyczna, która to wszystko maszynerię obsługuje, ale ja rozumiem, że robisz to tak troszkę, żeby to było bliżej, jak to się mówi, takiego pragmatycznego pojmowania tego wszystkiego, bo koniec końców to tylko jest maszyna, na której chodzi coś więcej, a więc umysł i świadomość.
Mhm.
To ona dokonuje tych decyzji, prawda?
Oczywiście, tak. Mózg jest realizatorem, narzędziem, narzędziem.
Tylko narzędziem, jest tylko narzędziem, tak, to się rozumiemy.
Ale ja też tłumaczę, że w tym momencie, kiedy nasz mózg na polecenie uruchamia coś tam, coś tam, jakiś guz, jakąś inną dysfunkcję, czy nawet zwykłą chorobę, jakieś tam przeziębienia, katary, grypy i tak dalej, to on ma w tym jakiś sens. I nie tabletka cię uzdrowi. Zrób porządek z głową, ze swoim myśleniem, obejrzyj swój życiorys, zastanów się co, dlaczego, gdzie i jak i będziesz, jak to się mówi, miał czy miała życie świetlane. Ja nie mówię, że po uzdrowieniu całej sytuacji i yy, z psychogenealogii, mając jeszcze wiedzę, nazwę tam tarota, coś tam ktoś powiedział, już będzie się pięknie żyło. Nie, będziemy doświadczać cały czas. Tylko ja zawsze mówię, będę przyjmowała każde zdarzenia w życiu z czym? Z uśmiechem. Bo widocznie tak miało być. Ja to jednej pani tłumaczyłem ostatnio. No ale jak mi się coś znowu stanie? Ja mówię, droga pani, nawet jak mi ten palec urwie, to co? Mam jeszcze cztery.
Tak, tak, ten optymizm zawsze, zawsze może być, że tak powiem, gorzej <laughs> i zawsze trzeba się jeszcze z czegoś cieszyć. No to cóż, to wtedy takim już mieliśmy teraz to drugie spotkanie, tak całkiem na koniec, gdybyś podsumował to wszystko, co, z czym przychodzisz i z czym przychodzi totalna biologia.
Totalna biologia idzie z tym, żeby uświadomić sobie, że rak tak naprawdę nie jest czymś tragicznym.
Też jeszcze tylko jedno zdanie. Uruchamiamy teraz, chcemy uruchomić program Domów Zdrowienia, co nie udało się doktorowi Hamerowi, bo mu zamknięto. My w ramach fundacji naszej y, chcemy uruchomić typowe domy rehabilitacji, mówiąc tak językiem, żeby to dotarło. Osoby te mają przyjeżdżać, gdzie zapoznają się, dlaczego zachorowały na raka. I co z tym zrobić, żeby się go pozbyć, czyli jak pracować ze sobą, nie z tabletką, nie z chemioterapią, nie z radioterapią, z innymi metodami medycznymi, tylko ze sobą. I my chcemy te metody pokazać. Ja w tej chwili mam już, jak to się mówi, mini armię wyszkoloną yy, moich uczniów, którzy już będą pomału przymierzali się do prowadzenia takich domów. I my chcemy wprowadzić jedną podstawową rzecz. Nie bój się raka. To jest taka sama choroba jak katar i grypa.
I z niej się też wychodzi.
Tak.
Radykalne wybaczanie, bezinteresowna miłość, czysta miłość, uwolnienie.
Uzdrowi wszystko. Nie ma silniejszej energii jak czysta, bezwarunkowa miłość.
Zdrowie wszystko.
Ona zrobi wszystko.
Jakby ktoś chciał z tobą mieć kontakt, to gdzie klikamy? W necie.
Klikamy na, najlepiej na nasze domy zdrowienia, czyli w w w kropka domy zdrowienia kropka org kropka p l.
Bardzo bym chciał kiedyś, będąc na takich warsztatach właśnie, i to z kamerą, za zgodą tych, którzy tam są, być świadkiem, że ktoś przyjechał, miał takie problemy medycznie wykazane <laughs> badaniami i w sumie kończąc warsztaty doszło do tego, że jeszcze trzeba badania zrobić, żeby nie było wątpliwości, że doszło do radykalnego też uzdrowienia i, i życzmy sobie jak najwięcej takich sytuacji. Bardzo Ci dziękujemy za wizytę w naszym studiu, Wam za uwagę.
Dziękuję bardzo.